Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Jawicie się jako źródło światła w świecie, trzymając się mocno słowa życia.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby podchwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomównym i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli im: Cezara. Wówczas rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Czy wolno płacić podatek Cezarowi?
Jak zapewne wszyscy dobrze wiemy, za czasów Pana Jezusa Ziemia Święta Izrael był okupowany przez Cesarstwo Rzymskie, jak połowa ówczesnego znanego nam, nam świata. I tak samo jak nam, Polakom, kiedy żyliśmy pod niewolą, się to nie podobało, tak również nie podobało się to Izraelitom. A cesarz zmuszał ich do płacenia podatku z powodu, że byli pod jego władzą. Dlatego też często celnicy, którzy byli wyznaczeni do tego, aby pobierać ten podatek, na kartach Ewangelii są stawiani na równi z grzesznikami, czyli jako ci najgorsi. Z jednej strony ze względu na jakieś swoje, że tak powiem, krzywe akcje podczas pobierania tego podatku, ale również właśnie za to, że w ogóle to robią. Możemy sobie wyobrazić, jakby Polacy reagowali na innych Polaków, którzy podczas wojny zbierają pieniądze dla naszych okupantów, żeby dalej mogli prowadzić swoje działania wojenne. Też podejrzewam, że nie bylibyśmy tym zadowoleni. Dlatego też faryzeusze chcą wystawić na próbę Pana Boga, Pana Jezusa. Czy wolno płacić podatek cesarowi, czy nie? I Jezus mówi tak. Kto jest na denarze? Cesarz, wraz ze swoim podpisem. Więc trzeba oddać cesarzowi to, co cesarza, a Bogu to, co należy do Pana Boga. Dlatego też więc my, mimo tego, że może niektóre prawa, które są, nam się nie podobają i byśmy chętnie je omijali albo w ogóle usunęli, czy to z konstytucji, czy prawa karnego i tak dalej, to powinniśmy ich przestrzegać jako obywatele państwa. Bo to, co należy do ces- cesarza, oddajmy cesarzowi. Bardzo mocno można było to zauważyć podczas momentu, kiedy rozpoczęła się pandemia na świecie, kiedy zaczęły wchodzić nowe obostrzenia, obowiązki wobec obywateli, jak wiele osób wówczas się buntowało. A jest tylko jeden moment w życiu obywatela danego kraju, kiedy może się sprzeniewierzyć władzy ludzkiej. To jest moment, w którym prawa, które stanowi, są przeciwne przeciwko prawu Bożemu.
Dlatego też powinniśmy wręcz wyrażać swoją, swoje niezadowolenie różnymi, różnymi prawami, które są sprzeczne z wolą Pana Boga. I tylko wtedy możemy to robić. A wszystkie inne, mimo tego, że może nam się nie podobają, powinniśmy wypełniać. Dlatego prośmy też dzisiaj, abyśmy potrafili oddzielać to, co dla Pana Boga i to, co dla człowieka. Aby rządzący naszym państwem, ale również i rządzący na całym świecie dbali przede wszystkim o dobro wspólne, o to, żeby wszystkim jak najlepiej się żyło w danym społeczeństwie, a nie dbali tylko o swoje, swoje kieszenie. Prośmy, aby również prawa, które ustanawiają, zawsze współgrały z prawem Pana Boga i abyśmy w ten sposób wszyscy razem mogli dążyć do chwały nieba. Amen.